Pijcie soki, bo są zdrowe.
Login authorized. Preview. Preview.
Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez ten komentarz, a teraz ty napisz mi w komentarzu właśnie teraz, o czym chciałbyś, żebym opowiedział w następnym odcinku. Cokolwiek z swojego programu szkolnego. A być może następny odcinek właśnie będzie z tego. To prawie jakby wygrać szóstkę w Totka. Dobra, bez zbędnego p***nia zaczynamy. Dzisiaj pogadamy o tym, jak to w Polsce tworzył się komunizm. Naturalnie temat jest na tyle duży, że no musiałem go podzielić na dwa odcinki, no bo wy z waszym ADHD to byście mi w połowie zasnęli. No ale dobra. Żeby opowiedzieć dobrze całą sprawę, musimy cofnąć się do początku, czyli do roku 1917 i do Rosji, kiedy to ten gościu, zwany Leninem, wywołał rewolucję, obalił cara, czyli ichniego takiego króla, i wprowadził ustrój zwany komunizmem. Jakie były założenia tego ustroju? Po pierwsze, cała władza zgromadzona jest wokół partii komunistycznej, a tak naprawdę wokół jej kierownictwa. Po drugie, w tym państwie klasą uprzywilejowaną jest tak zwany proletariat robotniczy, czyli biedni robotnicy, wyrobnicy, którzy do tej pory pracowali na klasę panującą, czyli na burżuazję, a właściwie nic z tego nie mieli. Po trzecie, nie ma własności prywatnej, wszystko jest państwowe i reglamentowane, czyli rozdzielane łaskawie. No i po cztery, czyli centralnie planowana gospodarka ze znacjonalizowanym dosłownie wszystkim. Oznaczało to mniej więcej tyle, że na przykład taka fabryka nie działała jak współczesne firmy, czyli dlatego, żeby zrobić sobie jakieś zyski, ale po to, żeby wykonać plan. Na przykład produkcji tyle, a tyle w ciągu roku czegoś tam, łyżeczek. Oczywiście oznaczało to, że cała jakość szła w cholerę, no ale plan został wykonany. Hurra! Czy też po rosyjsku ura! W efekcie powstał system totalitarnego terroru, przy którym Hitler wydaje się być tak no taki trochę mało szkodliwy. Szczególnie po tym, jak po Leninie władzę objął Stalin, czyli ten gościu, ale historię tego psychopaty zostawimy sobie na kiedy indziej, naturalnie, jeżeli będziecie chcieli. Napomknę tylko, że w 1920 Rosja bolszewicka, no bo komuniści rosyjscy nazywali się wtedy bolszewikami. Nie będę tłumaczył teraz, o co chodziło, może zrobimy kiedyś odcinek o historii komunizmu w Rosji. W każdym razie Rosja bolszewicka zaatakowała w 1920 nas, próbując rozszerzyć komunizm na całą Europę i cały świat. Na szczęście udało się nam ich powstrzymać, no i dzięki temu mógł powstać ten oto przesłodzony do pożygu film. Naprawdę, na trzeźwo nie podchodźcie. A jak się to ma do nas? Otóż, jeszcze podczas wojny w Jałcie na konferencji spotkało się tych trzech panów, czyli prezydent USA Roosevelt, premier Wielkiej Brytanii Churchill oraz przywódca ZSRR, czyli właśnie Stalin. I między wieloma innymi rzeczami ustalili, że od tej pory Polska będzie należeć do strefy wpływów Rosji. Czy mieliśmy cokolwiek do gadania? No oczywiście, że nie. Dzięki USA i Wielka Brytania. No i się potoczyło. Już w 1944 Armia Czerwona wkroczyła na teren Polski. Na tych terenach, które już przejmowała, powstawała Milicja Obywatelska oraz Urząd Bezpieczeństwa. Czyli taka policja polityczna, która zajmowała się brutalnym, naprawdę brutalnym, zwalczaniem jakiejkolwiek opozycji. Wspierała ją NKWD, czyli rosyjska taka milicja polityczna. Nie wiadomo, która gorsza. Rząd polski, który przebywał wtedy na uchodźstwie w Anglii, miał coraz mniej do powiedzenia w kraju, a Armia Krajowa, która była jemu wierna, była systematycznie wyniszczana. W 1945 roku powołano tak zwany Tymczasowy Rząd Jedności Narodowej, który skwapliwie oczywiście poparli i zaakceptowali wszyscy nasi tak zwani sojusznicy na zachodzie. No takich mieliśmy wówczas sojuszników. No i od tego momentu partia komunistyczna miała właściwie pełnię władzy w Polsce. Oczywiście powstała partyzantka, która walczyła jakoś z komunistami wtedy, ale do 47 mniej więcej roku już właściwie została całkowicie rozbita. Tak napomknę tylko, że właśnie żołnierze tych oddziałów tej partyzantki to właśnie byli ci żołnierze wyklęci, czy też żołnierze niezłomni, o których teraz jest tak głośno. No i bardzo dobrze, że jest w końcu. A pierwsze lata w kraju były po prostu okropne. Wykonano tysiące kar śmierci, więzienia były pełne, a ludzi masowo zsyłano do łagrów, czyli takich ruskich obozów koncentracyjnych. Bo to nie tylko Niemcy mieli obozy koncentracyjne, Rusy też mieli. Gdzie warunki były nawet jeszcze gorsze, bo były na Syberii, no czyli do wszystkiego, co było w normalnym, jeżeli to można nazwać normalnym obozie koncentracyjnym, dochodziło jeszcze zimno, śnieg, mróz i w ogóle Sybir. Natomiast czymś, co faktycznie scementowało ustrój komunistyczny w naszym kraju, było przeprowadzone w 1946 roku referendum. Referendum przeprowadzone na terenie Polski. Były trzy pytania. Pierwsze mówiło o likwidacji Senatu, co w sumie de facto powodowało, że staliśmy się uzależnieni od Rosji. Drugie pytanie było o wprowadzeniu gospodarki centralnie planowanej z państwową własnością, czyli no właśnie likwidacja kapitalizmu. No i trzecie pytanie dotyczyło, już najmniej kontrowersyjne, ustalenia naszych granic na zachodzie, na Bałtyku, Odrze i Nysie Łużyckie, tak mniej więcej jak teraz są.
Oczywiście te granice były kosztem naszych granic wschodnich, bo straciliśmy całą masę wschodnich ziem. I z tych trzech pytań właśnie wzięło się to słynne hasło 3 razy tak, które m.in. Pawlak czy tam Kargul malował na ścianie swojego domu. Bo właśnie pod takim hasłem prowadzono kampanię propagującą właśnie ten szwindel. Czemu szwindel? No bo jak się okazało, referendum właściwie byłoby przegrane, bo na 3 razy tak zagłosowało niecałe 30% i PPR dowiedziała się wtedy, że po pierwsze, ludzie wcale ich tak masowo nie popierają, co prawda 30% to jest dosyć dużo, ale jednak. A po drugie, ponieważ szwindel poszedł jak po masełku, no to możemy zrobić go znowu. I zrobili. Rok później, w 1947 zostały sfałszowane wybory do Sejmu. Jeszcze przed wyborami aresztowano około 50 czy 60 tysięcy działaczy PSL, czyli partii, która wtedy miała faktycznie największe poparcie w kraju. I ogółem pod jakimiś durnymi, wymyślonymi, zmyślonymi zarzutami skreślono z list wyborczych około 400 tysięcy ludzi. Prawie pół miliona zostało skreślone z list wyborczych. Oczywiście cały szwindel, całe faszystwo było jeszcze dalej poprowadzone, było dosyć bezczelne, bo podmieniano urny, fałszowano protokoły wyborcze. No po prostu zostało wszystko kompletnie, totalnie sfałszowane. No ale od tego momentu, ponieważ takie były założenia konferencji jałtańskiej, w Polsce władzę objęła PPR, czyli Polska Partia Robotnicza. Oczywiście wyniki tych wyborów zostały jak najbardziej skwapliwie przyjęte przez naszych zachodnich sojuszników. Także po raz trzeci dzięki. A w 1947 też powstał pierwszy rząd komunistyczny z premierem Cyrankiewiczem oraz wicepremierem Władiem Gomułką, o którym może niektórzy z Was słyszeli. Rok później, czyli w 1948 scalono PPR i PPS, czyli Polską Partię Socjalistyczną. Najpierw oczywiście wykoszono z jej szeregów wszystkich tych, którzy nie chcieli się scalić. No i tak powstała PZPR, czyli Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, która rządziła w naszym kraju do 90 roku, chociaż niektórzy mówią, że jej macki sięgają i tkwią w naszym państwie do tej pory. W sumie zbyt wiele bym z tą tezą nie polemizował. No i na koniec tego odcinka jeszcze jedno wydarzenie. W 53 roku zmarł właśnie Józef Stalin, czyli tyran, władca ZSRR i najgorszy zbrodniarz, jakiego nosiła ta ziemia. Oczywiście w całym bloku komunistycznym, wszystkie kraje, też w Polsce, ogłoszono żałobę. Służalcze pismaki pisały peany, jaki to był wspaniały wódz, przywódca, przyjaciel, ojciec i tak dalej. Ale prawda jest taka, że nikt nie żałował jego śmierci. Nikt. Nawet najbliżsi współpracownicy bali się go na tyle. No i tak umierał. Samotny, niekochany, pijany i w kałuży własnego moczu. Dostał udaru. I przez ileś godzin nikt nie wszedł do jego pokoju, jak leżał na podłodze właśnie w kałuży własnych szczyn, bo wszyscy się bali. Nawet wejść bez zaproszenia do jego pokoju. Może dało się go odratować. Ale po pierwsze bali się, a po drugie tak naprawdę nikomu nie zależało.
Wnioski wysnujcie sobie sami. Dobra, to jest koniec pierwszej części tego odcinka. Następna już niedługo. Jeżeli się spodobało, dajcie suba, dajcie lajka i koniecznie napiszcie tu w komentarzu, o czym chcielibyście, żebym jeszcze wam opowiedział. To nie musi być historia, to nie musi być WOS, cokolwiek z waszego programu szkolnego. No może oprócz, nie wiem, wzorów matematycznych, bo no litości. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć! I samych piątków, szóstków i innych tam dobrych ocenów. Pa!